Rozpoczęliśmy ten czas nabożeństw majowych, który co roku jakoś towarzyszy nam w naszym rytmie roku liturgicznego. W tym roku powoli wracamy już do normalności w związku z koronawirusem, ale na pewno jeszcze jest to czas wyjątkowy i ta litania śpiewana w czasie tych majówek będzie wyjątkową modlitwą. Chciałbym, żebyśmy w czasie tych majówek pochylili się tak krótko nad elementami litanii loretańskiej, która towarzyszy nam w tych majowych nabożeństwach, żeby troszeczkę lepiej ją zrozumieć, a też zobaczyć, o co tak naprawdę tą Matkę Bożą prosimy. Samo słowo litania z języka greckiego, prośba, modlitwa, błaganie, czyli dokładnie to, co staramy się czynić, zawierzając Maryi przed Najświętszym Sakramentem, a więc przez jej ręce wszystkie nasze prośby, wszystkie nasze intencje, to czym żyjemy na co dzień. Słowo loretańska może i powinno nam się kojarzyć z małym miasteczkiem włoskim Loreto, ale li, korzenie litanii sięgają jeszcze, jeszcze dalej, właściwie do Francji, gdzie zaczęło się wszystko od takiego określenia, którego w Polsce, może w polskim języku rzadko używamy, nasza Pani. Mówi się czasem nasza Pani Jasnogórska, chociaż u nas raczej używamy słowa królowa czy, czy matka. Natomiast y, choćby właśnie wyrażenie, jakim nazwana jest katedra Notre Dame, właśnie nasza Pani. Więc y, gdzieś tam w poezji rycerskiej, w tych tekstach rycerskich to wyrażenie nasza Pani odnośnie Maryi pojawiało się już w dwunastym wieku, często stosowane, dokładano później nowe. No i rzeczywiście historia litanii loretańskiej zaczyna się w miasteczku Loreto. W Loreto mieści się domek Matki Bożej, jak mówi legenda, przyniesiony z Jerozolimy, z Nazaretu przez aniołów. Dom, w którym mieszkała, wychowywała się Matka Najświętsza. Historia mówi, że przypłynął ten dom z Ziemi Świętej, przywieziony przez rodzinę, która w nazwisku miała słowo anioł i dlatego w legendzie występują te anioły. W każdym razie Matki Bożej złożony w Loreto. I tam w Loreto właśnie ludzie, modląc się, zaczęli śpiewać wezwania do Matki Bożej, wezwania opisujące niejako Matkę Bożą, mówiące o tym, kim ona dla nas jest. I stąd litania loretańska. Początkowo było tych wezwań bardzo dużo, każdy dokładał właściwie co mógł. Zaczęły się pojawiać takie wezwania, które niekoniecznie były teologicznie poprawne, więc Stolica Apostolska musiała to ograniczyć. Dzisiaj nie wolno w zasadzie dodawać do litanii żadnych określeń niezatwierdzonych przez Stolicę Apostolską. Mamy pięćdziesiąt dwa wezwania w tej modlitwie w polskiej wersji, dlatego że tutaj mamy Królową Polski również. Najnowsze to jest to, co śpiewaliśmy przed chwileczką, Matka, Matki, wezwanie do Matki Miłosierdzia. To jest najnowsze wezwanie zatwierdzone przez Stolicę Apostolską. Śpiewamy tą litanię niejako malując portret Matki Bożej, portret Maryi. To takie malowanie słowami. Jeżeli przyjrzymy się tym wszystkim wezwaniom, to one bardzo mocno zakorzenione są w Piśmie Świętym, zakorzenione są w teologii. Będziemy się im przyglądać troszeczkę w czasie tych nabożeństw majowych i zobaczymy, że rzeczywiście rysuje nam się tutaj Maryja jako wzór cnót do naśladowania, Maryja jako ta, która jest naszym przekaźnikiem, naszą orędowniczką u Boga. Jest tą, którą prosimy o wstawiennictwo i która swoimi, swoimi łaskami wyprasza nam u Pana Boga to, o co chcemy ją prosić. Pomyślmy zatem również dzisiaj, kończąc to nabożeństwo majowe, co chcemy Matce Bożej powierzyć, co chcemy Matce Bożej powierzyć w tym majowym miesiącu w sposób szczególny, nasze osobiste sprawy, nasze osobiste intencje. I śpiewając litanię do Matki Bożej, wyobrażajmy sobie ten jej obraz, obraz malowany słowami, obraz, który pokazuje nam, kim ona jest, kim jest dla nas i co może dla nas uczynić.